Na czym polega praca radnego? Na tym też, żeby wywalczyć spotkanie komisji w jakimś tam miejscu, gdzie wykonawca niestety, ale zawalił pracę. Czyli w okresie gwarancyjnym musimy taką komisję zaprosić i ta komisja musi zatwierdzić, że niestety, ale w okresie gwarancyjnym już są na przykład pęknięcia w ulicach, zapadające się studzienki i tego rodzaju rzeczy. Ale nie jest to tak proste. Radny musi wywalczyć, żeby taka komisja przyszła, a komisja składa się z osób, które są z danego działu, czy działu drogownictwa w Urzędzie Miasta, czy działu inwestycji i tym podobnych. Dziwna sprawa. Osoby, które powinny kontrolować stan miasta, stan różnych inwestycji, stan tych na przykład nawierzchni i tym podobnych rzeczy, muszą być w specjalny sposób zapraszane. To wszystko musi być zatwierdzone, to wszystko jest po prostu wymuszone przez radnego. I tutaj jest kuriozalna rzecz. Dlaczego mamy tak duże koszty? Otóż okazuje się, i tak być może w przypadkach wielu, że wykonawca będzie starał się przeciągać tę całą naprawę gwarancyjną do okresu, kiedy gwarancja się skończy. I wtedy te wszystkie naprawy po okresie gwarancyjnym pokryją podatnicy, mieszkańcy. Nie wiem, jak jest w obecnej sytuacji, ale trzeba by sprawdzić wszystkie po prostu inwestycje, trzeba by sprawdzić, czy okres gwarancyjny jeszcze obejmuje i szybciutko trzeba by poprosić wykonawcę o wiele poprawek. Koszty, które są teraz odnośnie tych wszystkich napraw pogwarancyjnych, pokrywają mieszkańcy. Takie mówienie, że oczywiście Urząd Miasta pokrywa i tak dalej, jest to mowa trawa taka. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że jeżeli w danym okresie gwarancyjnym rzecz nie zostanie naprawiona, fragment, nie wiem, chodnika, jezdni, studzienki i tym podobnych rzeczy, to później po okresie gwarancyjnym pokryją to podatnicy, mieszkańcy z własnych pieniędzy. I tutaj w tą stronę musimy iść, żeby ludzi uświadamiać. Jeśli pytasz, czym się zajmuje radny, to sprawdź, jak ciężko jest uzyskać pozwolenie na stworzenie komisji, jak ta komisja pracuje i kim są te osoby w komisjach. Zazwyczaj to są osoby, które właśnie one powinny kontrolować wykonawców i stan tych wszystkich prac, a radny powinien tylko z uśmiechem podsyłać im tematy do skontrolowania. Niestety procedura jest zupełnie odwrotna. Radny musi wywalczyć komisję, musi najzwyczajniej starać się, no nie ukrywam, w nerwowy czasami sposób wyperswadować urzędnikom, że taka komisja musi powstać i żeby wyszli zza biurka i odwiedzili teren miasta, teren inwestycji i skontrolowali, zanim to całe podwykonawstwo nie straci gwarancji. Dziwne, ale prawdziwe.
Ale się podoba. To wszystko tutaj pozapadane. Ja dam samochód i biega to i to się wszystko będzie ruszać. Cały będzie to trzeba. Tak? Od tego miejsca biegu odcinka to wszystko jest zapadnięte. To trzeba
No to wstawimy płytę i wytniemy więcej.
Tu jest rybna, tu jest rybna, tutaj to jest wszystko zapadnięte i za każdym razem ten pies się będzie latał, jak będzie
Jakbym wiedział 350 milionów, to bym na Majorkę pojechał, nawet się nie zastanawiał.
Kurwa, cały już piersi.
A komisja nie ogląda? Komisja nie jest zainteresowana.
To wszystko kurwa wiedzą.
Komisja przyszła, ale nie...
Już szklanki idzie dobrze. A jeszcze
To jest na połączeniu, gdzieś tam powinniśmy być. Ale te to są to pętle indukcyjne, bo tak są wstawione pętle indukcyjne. To mi się wydaje, że to trzeba wziąć, rozgazować, panie inspektorze, i może nawierzchnię zwykłą wstawić i koniec. No bo teraz tego denzytu to ja już tutaj nie dorobię tego.
To są zainteresowane jakieś ramy,
Tak.
Praktycznie na całej długości masz praktycznie spękanie, wszędzie.
No, zobacz, Grzesiu, na całej długości praktycznie, wiesz, to wszystko jest kurczę.
Wszędzie. No mówię, bo to jest ta nawierzchnia, którą tutaj też przetestowaliśmy, prawda? No to jest pierwsza nawierzchnia w Koninie, miała być taka, żeby się nie kolejnowało i ona się nie kolejnuje, natomiast pęka.
No, to wszystko kurczę. Ruch wulkanu,